Dobry wieczór Państwu, Niemagister Zarzycki z Golejowa. Ja tutaj sobie tak wieczorkiem jestem na, na Golejowie. No nie jest jakiś późny wieczór, tam jest godzina około godziny dwudziestej. Miałem taką kamerkę, taką troszkę idiot kamera, która kiepsko nagrywa. Tu jestem przed takim przybytkiem, do którego nawet król podobno chadzał piechotą. Ja tam, proszę Państwa, nie wejdę, <laughs> dlatego że boję się o czystość moich butów i nogawek od spodni, więc tylko tak Państwu pokażę, że tam wchodzić nie, nie, nie warto. A to jest taka, no coś w rodzaju niby tutaj takiej ubikacji na Golejowie, ale naprawdę nie polecam Państwu w tą, do tego miejsca się zbliżać, bo z, z, no troszkę brzydko pachnie nawet, bym powiedział. Zresztą droga tutaj dojścia nie jest usłana różami, tylko po prostu krzakami zarośnięta. No to tutaj po prostu, no nie wiem, jacyś desperaci może przychodzą, być może zwierzęta leśne korzystają tutaj z tego przybytku, bo turyści to raczej, raczej nie. Ja, proszę Państwa, podejdę za chwilkę, nakręcę filmik w innym miejscu, gdzie też stoją dumnie takie, takie dwie toalety, ale one są zamknięte na, na kłódkę. Zaraz Państwu to, to pokażę. I potem Państwu no coś opowiem, co będzie miało jakiś związek z całą tą sytuacją. O, pokażę Państwu, że pójdę potem tamtą drogę, drogą i dojdę do takich dwóch zamkniętych toalet.